Cześć, z tej strony Czarrny Kot, a dziś zapraszam Was do poradnika na temat koni w Black Desert Online. Postaram się odpowiedzieć na pytanie, jakiego konia najlepiej kupić i na co warto zwrócić uwagę. Zapraszam do oglądania.
Nie?
Na wstępie powiem, że będę tutaj mówiła o już wyekspionych koniach, a nie o łapaniu koni od zera i wbijaniu im leveli i skilli. Jeśli chcielibyście zobaczyć taki poradnik w moim wykonaniu, to dajcie znać w komentarzach. Jakiego konia kupić? Przede wszystkim zależy to od waszego budżetu, który na początku gry na pewno będzie dosyć ograniczony. Im więcej macie zasobów pieniężnych, tym wyższy tier konia powinniście wybrać. Wyjątkiem są tylko konie T dziewięć, które kosztują od dziewięciu do dwunastu miliardów i nie są koniecznie potrzebne każdemu graczowi Black Deserta. Im wyższy tier konia, tym więcej skilli może on mieć i tym wyższe statystyki będzie miał. System koni w Black Desert jest bardzo złożony i jest w nim też wiele R N G. Od R N G zależy między innymi to, ile procent statystyk dostaje wierzchowiec w trakcie procesu levelowania. Dodatkowo statystyki, jak już wcześniej wspomniałam, zależą od tieru konia, a także od jego umaszczenia. Przejdźmy więc do wyjaśnienia tych statystyk. Podjechałam teraz pod stajennego i market koni kryje się pod stable. Otworzę go teraz i oto są nasze konie, które możemy kupić. Speed podnosi waszą prędkość podczas jazdy na awku, a także podnosi prędkość sprintowania, czyli jednego ze skilli. Acceleration podnosi maksymalną szybkość, którą daje Wam Insta Accel, czyli kolejny skill. Turn natomiast określa, z jaką łatwością skręca Wasz koń. Ostatnia statystyka to brake, czyli dosłownie zdolność do hamowania, ale jest on znaczący, jeśli używacie combo na koniach z driftem i Insta Acceleration. Ta statystyka ma duży wpływ właśnie na animację Instant Acceleration, więc jeśli będziecie chcieli używać tego combo, to powinniście zwrócić uwagę na tą statystykę. Statystyki można powiedzieć, że są już wyjaśnione. Krótko mówiąc, musicie celować w jak najwyższe statystyki. Może z wyjątkiem skręcania ta statystyka jest trochę kwestionowalna, że tak to nazwę. Poza tymi statystykami, które możemy tutaj zobaczyć na Horse Markecie, mamy jeszcze zdrowie koni i staminę. Zdrowie oczywiście wpływa na to, jak wiele hitów wasz koń może przyjąć. Od staminy natomiast zależne jest to, jak długi dystans możecie przejechać bez skarmienia waszego wierzchowca. Wróćmy teraz na Horse Market i rzuciło mi się coś w oczy. Zostały teraz wystawione dwa konie oznaczone ikonką złotego łba. Konie, które są oznaczone tą ikoną, to tak zwane coursery.
Ich cena jest mniej więcej trzy razy wyższa niż koni bez tego oznaczenia. I dla osoby, która nie chce takiego konia rozmnażać, nie ma to większego znaczenia. Poza tym, że te konie są właśnie znacznie droższe. Wyjątkiem jest sytuacja, gdy właśnie chcielibyście rozmnażać te konie lub zrobić sobie konia T dziewięć, do którego stworzenia potrzebny jest koń T osiem właśnie z tym oznaczeniem Coursera. O tym nie będę się teraz rozgadywać, bo to dosyć bardziej skomplikowana sprawa z końmi T dziewięć, ale jeśli chcielibyście poradnik, to wiecie, komentarze na Was czekają. Następną rzeczą, którą mamy na naszym horse markecie, są oczywiście skille naszego wierzchowca. I no, tak jak widać, jest tych skilli całkiem sporo, więc postaram się Wam teraz wszystkie po kolei wyjaśnić, a potem powiem, na które trzeba zwracać uwagę, a które nie są koniecznie potrzebne. Otworzę sobie może mojego konia T dziewięć. To nie ma większego znaczenia. Konie T dziewięć mogą mieć wszystkie skille. Wyjątkiem jest two-seater, ale to jest skill, którego mało osób używa, ale za chwilę o nim opowiem. Więc na przykładzie mojego konia po prostu Wam opowiem o wszystkich poszczególnych skillach. Muszę wspomnieć o tym, że nie wszystkie umaszczenia koni mogą mieć wszystkie skille. Mamy na przykład skill właśnie two-seatera, który mogą mieć konie tylko powyżej szóstego tieru i do tego muszą mieć konkretne umaszczenie. Na przykład tak zwany Pure White koń, czyli ten całkowicie biały, nie może mieć skilla two-seatera, mimo tego, że jest ósmego tieru. Może to Wam się wydawać troszkę zagmatwane, ale spokojnie, bo większość skilli możecie mieć od pierwszego tieru. Wyjątkiem jest właśnie wcze-, wcześniej wspomniany two-seater, a także skille S tieru, które mogą mieć konie tylko T osiem i T dziewięć. No teraz mamy także konia T dziesięć i jeszcze następnego konia T dziesięć w planach, ale o nich niestety nie wiemy nic, bo jest to bardzo droga impreza, także... Dobra, więc na starcie mamy Hind Kicka i Fore Chopa. Hind Kick to po prostu kopniak w tył. Na niebiesko macie nawet wymienione, którym rzeczom w świecie gry może zadawać damage ten skill. Potem mamy drifta. Chyba najlepiej będzie, jak Wam potem tego drifta po prostu pokażę, ale jest to faktycznie po prostu szybki zwrot. Może tak bym to nazwała najładniej po polsku. Sprint to po prostu naciśnięcie shifta z W, które przyspiesza waszego konia. Start accel to prędkość, z jaką wasz koń się rozpędza po ruszeniu. High jump to skill, który sprawia, że wasz koń może skakać wyżej podczas biegu. Quick stop pozwala Wam się szybko zatrzymywać.
Instant Acceleration, mogłabym to nazwać takim nitro w trakcie jazdy, które też potem Wam pokażę. Charge, czyli po prostu szarża i tutaj także macie wymienione, co możecie bić. I szarża po trafieniu odrzuca do tyłu i zrzuca z konia. Pamiętajcie, nieładnie tak robić. Nie wolno zrzucać innych graczy z konia. Bardzo brzydko. Dodatkowo jest jeszcze zaznaczone, że w trakcie mm, szarży możecie użyć driftu. Sideways, czyli skill, który pozwala Wam poruszać się na prawo i lewo w miejscu. Quick back, czyli szybkie cofanie się. Stick Leap pozwala Wam skakać dwukrotnie, jeden skok za drugim. Może nie dwukrotnie, tylko po prostu możecie skakać cały czas. Roar jest to bufek, który zwiększa Wasze recovery H P i Waszych drugich punktów, czyli W P S P o dziewiętnaście na trzydzieści sekund. Quick Ride to szybkie wsiadanie na konia. I potem mamy jeszcze S-skille, czyli wzmocnione kopniaki, wzmocniony Insta Acceleration i przyspieszone sidewaysy. No a na końcu zostaje się Two-Seater, czyli skill, który pozwala, żebyście przewozili sobie na swoim koniu członka waszej drużyny albo gildii. Jest to super skill, jeśli gracie z kimś, szczególnie wiecie, z nowym graczem, a wy macie konia z two-seaterem. Z tym, że jest to skill, który jest dosyć zbugowany. Jest zbugowany w takim sensie, że mapy nie do końca się ładują tak, jakby się ładowały, gdybyście jechali sami po prostu. I tutaj mam na myśli tak naprawdę czasami mega lagi, jak jedziecie z kimś właśnie jako pasażer. Dobra, teraz może zaprezentuję Wam trochę tych skilli w grze. Siedzę sobie na moim Pegazie, który także ma odblokowane wszystkie skille. Do użycia niektórych skilli potrzebujecie mieć konkretnego partu waszego ekwipunku. Na przykład do użycia sprintu potrzebujecie siodła. Tutaj w nawiasie jest zaznaczone. Ten koń bardzo szybko się rozpędza. Teraz przechodzi do sprintu. Teraz używam Insta Acceleration. W jego przypadku jest to podwójne Instant Acceleration, bo ma on odblokowane S Insta Acceleration i dodatkowo rozwija skrzydła, bo jest to Pegas. Tak wygląda jego cofanie się. A z taką prędkością zsiadam i wsiadam. Jeszcze zaprezentuję teraz skoki. Jak widzicie, jeden skok za drugim. I skaczę spokojnie powyżej płotków. Pokażę Wam teraz wcześniej wspomniane combo na koniu. Rozpędzamy się, używamy driftu i insta acceleration. Drift, insta acceleration, drift, insta acceleration i, i tak w kółko. I Z tego co mi wiadomo, na to combo jest jeszcze skrót klawiszowy, żeby wykonywać je jeszcze szybciej, ale nienawidzę tego, po prostu tego nie cierpię. Dla mnie to wygląda tak dziwnie, nienaturalnie i jeszcze sobie musicie przy tym, wiecie, łamać palce, żeby cały czas trzymać to combo. Mi najwygodniej się jeździ po prostu na shifcie i na F C, czyli sprint plus Insta Acceleration. I wcale nie uważam, żeby robienie tego combo było jakoś super szybsze. No jest szybsze na pewno, bo jest też wiele filmików na to, że to combo jest szybkie, tylko że tak jak mówię, no mi to jest po prostu nie na rękę, żeby go używać. Które skille są więc najważniejsze? Przede wszystkim sprint. Teraz tutaj ktoś wystawił jakąś spoko T osiem. Tutaj w ogóle możecie sobie wybrać tier konia. Możecie sobie też zaznaczyć konkretny skill, a nawet płeć, jeśli byłoby Wam to potrzebne. Samiczki są droższe od samców, jeszcze tak tylko wspomnę. Więc przede wszystkim sprint. W następnej kolejności Insta Acceleration. Ten koń też nawet ma Insta Acceleration. Te dwa skille możecie znaleźć już nawet u niskotierowych koni. Trzeci skill to Drift. Może wybiorę sobie Dream Horse'y, bo one zazwyczaj mają wszystkie skille. Szczególnie jeśli właśnie chcecie używać tego combo, o którym wcześniej wspomniałam, w trakcie jazdy samemu. Poza tymi trzema skillami, czyli sprintem, driftem i Insta Acceleration, polecam te skille, które są pasywne, czyli tak jak mówiłam, wyższe skakanie, szybsze zatrzymywanie się, strict leap, czyli skakanie cały czas, jeden skok za drugim, quick ride, no już mówiłam, że siadanie jest zbugowane, więc <laughs> dalej sideways, to jest taki skill, który też jest fajny, ale nie jest jakoś super potrzebny, a jest dosyć rzadki, także spokojnie, jak nie będziecie mieli sideways, to nic złego się nie stanie. I w sumie to tyle, czyli teraz na ekranie Wam napiszę jakby trzy tiery skilli, które są według mnie z własnego doświadczenia najważniejsze. Pierwszy, drugi i trzeci to jest najmniej ważne i do tego najmniej ważnego zdecydowanie wrzuciłabym kopniaki. Tego się bardzo rzadko używa. Start Acceleration, szczerze, ja nie wiem w ogóle, czy ktoś tego <laughs> używa. Caution jeszcze, jak mogłam zapomnieć o Caution? To jest chyba najgłupszy skill koni w grze i w ogóle nie wiem, kto to wymyślił. Nie wiem tylko, czy jestem w stanie tutaj go gdzieś użyć, jako że nie ma tutaj takich wysokości. Skoro w Calpheonie nie ma gór ani klifów, no to wiecie, zaprezentuję Wam Caution na dachu. Nie zwracajcie uwagi na piękny ubiór mojego unicorna, to dlatego, że jest teraz ekspiony, więc... Tada! Oto jest Caution.
I wierzcie mi, wcześniej jak nie było możliwości zablokowania tych skilli, to się robiło wszystko, co w waszej mocy, żeby tego skilla nie mieć. Teraz macie kłódki, więc na spokojnie będziecie mieli caution, to po prostu sobie zablokujcie. Bo serio, ten skill włączał się po prostu w jakichś najgłupszych momentach, jak staliście na kamieniu wysokości metra i wasz koń zatrzymywał się w trakcie, wiecie, sprintu czy czegokolwiek, bo, bo cliff, wiecie, wysokość, wysokość taka straszna, metr albo półtorej metra. <laughs> No to tak, to jest straszne. No to teraz ta reszta skilli, których się nie używa. Kopniak przód. Kopniak przód. Kopniak tył. I jakiś wóz wjechał mi w kadr. I jeszcze start acceleration, czyli spacja i lecimy z pełną prędkością od razu. No z tym, że rozpędzanie się tego konia i tak zajmuje chwilkę, więc to taki raczej mało przydatny skill. A i jeszcze spacja, czyli bufek do regeneracji, wtedy wasza postać tak się świeci na niebiesko-czerwono. Dobra, więc w tym materiale to już wszystko, co chciałam Wam przekazać. Mam nadzieję, że ten odcinek okaże się dla Was pomocny. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to zapraszam do komentowania. Dziękuję za oglądanie i życzę miłego dnia lub dobrej nocy.